Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii. Jestem polskim murzynem, jak widzicie.
A ja jestem Zigredem Zebrą.
O, pan czemu zebra?
No zobacz.
Dobra, poczekaj, poczekaj, bo mapkę nam wysłał tutaj, tutaj będzie gdzieś pokazane, kto to wysłał, to...
Co mam? I ta mapka nazywa się tak jak pies mojej koleżanki.
Zelda? <laughs> Link.
No.
Nie no, Link. To jest mapka przygodowa o The Legend of Zelda chyba.
<laughs> Ja przeczytam. Pure Monsters Cow. This land in all corners. Nie wiem, co to znaczy, jest miliard gwiazdek. You know the drill, czyli wiesz, że musisz kopać. Chyba. To jest drill.
Okej. Drill to jest takie coś.
Empty all starting items. Okej, to usuńmy wszystkie starting items.
Aha. Nie, to tu jest skrzynia, tak myślę, że po to. Chociaż...
Nie.
Dobra.
A w skrzyni. Aha, ja już usunąłem, dobra. Po lewej. Sign here. Przeczytaj wszystkie znaki i miej wielką przygodę. <laughs>
To jest jakaś tam Orb of Light. To ma być jako wróżka.
Tak.
I ta wróżka będzie ci świecić przez całą podróż. Hurra. Dobra, tutaj weź sobie tylko dwie ten i jedną tą z tej skrzyni.
Fire. O!
Take this wooden sword for protection, czyli weź ten...
Ale mogę tylko dwie gwiazdki?
Dwie gwiazdki i jedną kulę.
A, bo to są na cztery osoby można grać, nie?
Tak. Weź sobie ten stary miecz, nie, to jest drewniany miecz dla ochrony i te stare struktury są jakieś tam złe i w ogóle będzie przesrane. I jest ciemno, więc musimy sobie mieć za sobą jeszcze tą wróżkę, która mogli dać w sumie fejry i by było ładniej, ale ta mapa nie jest zaktualizowana do końca.
Okej.
Bo to nawet many nie zużywa. I uważaj, Zgredzie, bo to jest bardzo dużo pułapek i różnych takich, bo Zelda to Zelda.
Dobra. Skąd wiesz?
Jeśli grałeś kiedykolwiek, to wiedz, że to jest...
Nie. Co to jest Zelda?
Tu jest bardzo dużo różnych ukrytych sekretów, pułapek.
Ja idę na hardcore. Z Igredora. Siema, halo, nie ma pułapek. Widzisz?
Ale poczekaj, bo tu może coś się znaleźć ciekawego.
Oko masz. No, trzeba tutaj obserwować.
Rozwalaj te właśnie, bo tam może coś być, coś wypaść, wiesz, i wtedy będziemy mieli z tego dodatkową radochę.
Nie.
O, przycięło mi, czekaj, przycięło mi, cholernie.
Widzę ma? Dobra, widziałem, jak coś chciał.
Dobra, żyję.
Czekaj, tam coś już. Idzie.
O, już mi to wyglądało dziwnie, nie?
No, też to tak. Cicho, nie skacz. Dobra. A! Ja się boję tam schodzić.
Czemu? Ale nie ogarniam. Na razie nie będzie tak źle, bo tu widzę slajmiki.
O, patrz, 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 po lewej stronie.
O, a to tutaj będziemy mogli wejść, widzisz?
No.
Ale czekaj, czekaj, sprawdzamy wszystko po kolei.
Wszystko, wszystko sprawdzam.
Bo tu jest tak dużo sekretów, ja muszę mieć zacierz z tego. I właśnie o takie mapki nam chodzi, nie o minilancy, bo minilancy to były...
Ja lubię takie, jak jest dużo sekretów. Masz 15 miliardów tych do wyboru, tych drugi, musisz wybrać jedną.
Tak, jak teraz ta i teraz mamy to. Znaczy tutaj jest ogólnie jedna droga raczej. Chociaż możliwość powrotu też jest, tak myślę.
Jak na razie. O! Woda.
Wiesz co, ja nie widzę, jak gram 700. O, dobra, widzę. To jest ocean. Schodzimy pod ziemię głęboko dosyć.
Uuu, mroczne klimaty.
Uuu. Re, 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 re.
O, po lewej coś tam widzę, widzę. Widzę, widzę, widzę.
Ja tu coś widzę cały czas.
Coś. Tęczę widzę!
Buzię widzę w tym tęczu. Czekaj, ty, dwie drogi.
I, skrzynia.
O, skrzynia. I co masz?
Potiony, weź jedną. Albo...
A weźmy sobie już dwie.
Dobra, okej.
Takie ważniejsze rzeczy będziemy zostawiać.
No.
Manę tam już widziałem, że nie będzie potrzebne tak bardzo na początku, więc już O, patrz, jak ja nie lubię tego sterowania.
Mhm. O, koniec mapy jest.
Pod nami coś jest. Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, skaczemy na 4, dobra, raz.
Dobra. Nie, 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 zaczekaj.
Zróbmy to razem. Let's do it! <laughs>
<laughs> Zróbmy to razem. No, cześć, jestem QrChuck.
O! Przepraszam, poniosło mnie.
Co? <laughs> Czekaj, czekaj, zgrazie. Wow, co tam jest?
Zobacz.
Ja tego nie widziałem. Ja to widziałem w filmiku, tam jest skrzyni pełno.
Trzy skrzynie.
Dobra, to będziemy się musieli podzielić. A mogę ja otwierać skrzynię, żeby widzowie widzieli, co tam się dzieje w nich? Ale fajna muzyczka, ale czekaj, czekaj. Zgredzio, Zgredzio, nie, nie! Czytaj tabliczkę.
Dobra, a nie otwieraj. Albo otwórz wszystkie.
Nie, nie otwieram.
Take the heroes, a weź hero ubrania, ubrania bohatera i załóż je na siebie i weź te bronie.
Dobra.
Twój guide jest w tej cześci i zniszcz wszystkie, całe zło. Musisz
Twój poradnik. O, mamy Heart Ocarina.
wziąć ubranie hero.
Jestem czarnym tym. No, Linkiem. O, Link.
Ej, chodź sobie weźmiemy po 5 tych potek z skrzynek. I po dwa żyć.
No. Nie, już wiesz co, potionów mamy i tak sporo, chodźmy.
Ja mam 12.
Sick of Mundun's Village, it is your first stop on your epic journey.
Patrz, elf.
Okej, to idziemy do wioski.
Poczekaj.
Słucham.
Muszę...
Mamy już 3 rodzaje broni, spoko, to lubię.
Weź sobie ten...
Ten miecz wywalimy.
Weź sobie jedno to. Jedno serce. Drugie serce. Ale drugie.
Wziąłem sobie 120. Nie, Zgredzio, nie bierz więcej.
Dobra.
Już tak sobie poradzimy. To potiony na początku, myślałem, że tu będzie ciężko dosyć.
O jest, gramy normalnie.
No. Pamiętaj o tej pajęczynce, bo to mnie ciekawi dosyć.
Mam bumeranga. O, co tu jest? I ze mną, co?
No i to jestem cały czas z tobą. Jestem czarnym Linkiem.
Water.
Czekaj, bo te kule mnie denerwują. Ja jestem już tutaj.
One tak za nami idą, powinny iść przed nami.
No.
Oświetlać.
Ale w ogóle powinniśmy mieć ten, nie Wispa, tylko Fairy.
O, o. Przeczytam.
O, czytaj.
Elder Temple w prawo, Mundus Village w prawo. I tak musimy.
No to Mundus Village ma być pierwszy.
Świątynia Elderów jest...
Patrz, jak to śmiesznie wygląda.
Lol, świątynia Elderów jest w prawo oraz wioska tych kogoś tam też jest.
A, to jest las taki.
No, to są takie RPG taka.
Ale fajnie, ładnie, naprawdę, zajebiście to wygląda.
Lubię takie RPG gry.
No.
RPG, patrz, jaki fajny las.
Ja też ogólnie jestem fanem.
Co?
Też ogólnie jestem... O, tu jest jakaś studnia, też ogólnie jestem fanem, mówię. Elder's Temple.
Jesteśmy w świątyni Elderów.
Aha.
Jeśli spadniesz na dół z Lucky Horsy,
Bez tego itemu.
bez nie.
Musimy tu wrócić z tym itemem.
Musimy. Czyli tutaj trzeba zapamiętać, że tutaj będziemy musieli wrócić.
O ja pierdzie, jakie to jest zajebiste już, ja to czuję.
<clears throat> Fajne. Ja to już... <laughs> Mi się to już podoba. <laughs>
Dobra, mamy też na hajsu trochę i na te, i na ps, ps, świeczki. Dobra, mamy tu kolejne coś.
My już. Witamy w Mundus Village, czyli w wiosce.
Village.
Empty house, pusty home. Zrób w tym domu swój dom. Prawym kliknij na łóżko i wejdź spawn point. Możesz użyć skrzyń jako magazynu i wrzucać tam różne bronie i itemy.
A to zapraszam cię.
Okej. Czyli to jest magazyn.
A to w sumie spoko. Patrz, ej, chowajmy tu pieniądze, o.
Dobra. Gdzie?
Taki pomysł.
Okej.
W skrzyni. A tu, czekaj. Merchant Home, aha. Oj kurczę, bo mu przyszedł tam slime. Zabijemy slime'a i będziemy mieli zadanie poboczne zrobione.
<laughs>
<laughs> Uratowanie domu merchanta.
Co tu pisze merchant? Aha, okej.
<laughs> Czekaj. They will tell tales of polski nigga someday.
Co ty śpiewasz?
Good ones, I'm sure.
Co ty śpiewasz?
<laughs> Czekaj.
<laughs>
Weź nazwałem polski nigga i on do mnie mówi.
Polski nyga, faktycznie.
O Boże. Czekaj, idziemy dalej.
Ej, jak w Starbondzie.
Tu jest Nurse Home.
Dom Nurs.
No rzeczywiście.
Siema Nurs, co tu pisze?
Would you like a lollipop?
Jeśli usłyszysz w uchu głos nadchodzący z dołu, musisz investigate this now.
WTF?
Sprawdzić to chyba.
Ale tu nie rozumiem, czekaj. Eerie sound coming from deep within the wall. Nie wiem do końca, o co chodzi, ale niby napisane jest, że musimy sprawdzić to teraz.
No to może tam będzie woda, ale teraz. Dobra, łamiemy zasady.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Oglądniemy jeszcze tutaj mapę sobie zrenderujemy. Dom Clothiera.
Dryad's House. O. A po co nam do... Okej. Czekaj, nie bierz tych grzybów.
A, Sky Temple, Air Temple, Glass Maze i to i musimy skakać. Water Temple po lewej, widzisz? To jest woda.
Ale Water Temple słyszałem, że jest podobno najtrudniejsze. Weź grzyby. Wziąłeś? Okej.
Water Temple jest... Po co mi grzyby?
Nie wiem. <gasps> Gwiazdka!
Jo!
Z Gredzią może gwiazdki weźmiemy, będziemy mieli też te wtedy, wiesz.
Ja ci kręcę.
Ale czekaj, może ja bym skoczył tam, zobaczył, co się dzieje.
O, druga. To jest Water Temple, tam jest woda. Skaczemy na 3-4, dobra?
Nie, tam było w prawo pokazane strzałki. Poczekaj.
Lewo była szałka.
W prawo.
Nie!
Tak? W lewo?
Lewo była 3-4. To jest water, widzisz?
O lol.
Jeszcze...
Czekaj, poczekamy na te świecące gówna.
A, tutaj jest ten.
Tu jest tlen, ale chciałem, żeby świecące cośki były ze mną.
No i idziemy.
Bo chcę zobaczyć, co tu jest wszędzie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy my tu w ogóle powinniśmy schodzić.
Dobra.
Ale skoro możemy...
Ups.
Skrzynie tam są.
No.
Ja otworzę. Może mamy coś do pływania? Trident.
Tu są włócznie!
Wszędzie są włócznie.
A, wziąłem dwie, dobra.
To
Ty, nie wejdziemy tam na razie. Dobra, zgredzio. Z tego co widzę, tam wejścia nie ma na razie, więc... Ale mamy włócznie.
jest wejście, jest wejście.
Tam od góry?
No.
A to spróbujemy jeszcze raz, w takim razie.
Ale mamy tutaj set spawna.
No wiem, na szczęście. Poczekaj chwilkę.
Dobra, mam tutaj trident i grzybsony, nie wiem po co.
Mam dwie w sumie, nie wiem czy potrzebne, ale mają mniejszy damage niż to.
Nie usuwaj temu, będziemy sprzedawać, wiesz.
O właśnie, ja usunąłem. A nie, mam ten miecz dalej, dobra. Ale, aha, jest zejście, no dobra, rzeczywiście.
Brawo. O, tu jest parkier.
O, jest i parkier, hura!
Parkiery. U nas zawsze muszą być parkiery. Dobra, na sprincie parkiery przechodzę. To nie jest trudne.
No, na razie.
Dobra.
Ten pewnie nieśmiertelność włączył jakąś.
Nie.
No nie jest trudne. A! Tam oko w ogóle lata.
<laughs> To jest...
Jezu, ja tu prawie spadam.
Ej, skrzynię, ja ją wezmę, okej?
Ugaruga pisze się. Ma nie widzę na razie co piszesz, Ugaruga, ponieważ gram.
Healing potion. Jedna. Ej, dam ci, bo ja mam ich 12.
Dla mnie też?
Masz pół.
Aha. Jak pół, jak ja mam 7.
7 masz.
Hyhy.
O, to będziesz miał 10, ja też mam 10.
No to dobrze, bo to chodzi, żeby było porówno. Aaaa! Wow, oj, myślałem, że to jest jeden fioletowy. Tak właśnie się zdziwiłem, kiedy fioletowe slimy wprowadzili.
Czekaj. No, biję go.
Uzgradzia coś. Robak!
<laughs>
Robak tam był!
Co mówisz? Ej, co ja mam taką małą dziewczynkę tutaj mam.
Z szafy wypuścił.
<laughs> Muszę go łapnąć, tak mówisz?
Trzeba łapnąć swoje.
<laughs> Trzeba łap.
O ja pierdzielę, ja już myślałem, że nie żyję.
Ja mam oczopląs.
No lekki jest przez to, że to są takie cegiełki. Ale dobra, żyjemy. Nie w tą stronę! O dobra, wiesz co zrobiłem?
No.
Bo było tak, że on mnie walnął i byłem, wiesz, przez chwilę nieśmiertelny. Czekaj, bo umrę zaraz. Help potion. Au. Au, a, za wysoko skaczę.
<laughs> Wezmę twoją kasę.
No. Kurde. Kurde, już się zaczyna to stara staj.
Ej, ja mam loa.
Dobra, hajs zostawię. No właśnie, weź sobie potem jakiegoś. A dobra.
Jak ty tutaj dojdziesz?
A ja nie wiem.
Muszę na ciebie teraz czekać.
O Boże, jak ja tam będę schodził długo.
I tutaj są trupy, kościo.
Gościo trupy.
Nie! Przez przypadek dobiłem. Są kolejne 4 skrzynki.
O, jak zrąbałem ostro.
Ale ja tam jeszcze nie wchodzę, bo czekam na ciebie. Gdzie ty jesteś? Dopiero to... Weź to przyspiesz. <laughs>
No właśnie niezbyt mogę. Jeszcze mnie zombie atakuje, które...
Ale chodź w trakcie obrabiania przyspiesz, bo to jest...
Okej, no to przyspieszonku.
Piu. A fajne, mi się to już podoba.
No, spoko jest mapa.
Ale ja mam 40 HP, muszę użyć pod ten.
O, Zgredziu, ogarnąłem, jak to fajnie przechodzić.
Ja też.
Jak są te cienie, te takie dziury, to znaczy, że tam już możesz spadać w dół na spokojnie i nic ci się nie stanie.
Jakie cienie?
No bo tutaj masz ściany puste, nie? Nie masz wszędzie tego, takie jakby okna.
No.
<clears throat> To tam na spokojnie możesz przeskakiwać.
Oczy do mego dusz. Ja ci nie rozumiem.
No.
I jak skaczesz, w tych o jedno niżej teraz będziesz, nie? Tutaj są węższe, to skacz. Kliknij tylko raz spację, nie przytrzymuj spacji. Uwaga.
Ojej, czekaj, zginę.
Nie zginiesz.
Dobra, nie zginę. Albo może, bo tam są...
Heal, hy, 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 kliknij hy.
No już mam.
Ten koleś, nie bije go to.
O lol! O lol!
Przeżyłeś. I patrz, i pojedynczo spację kliknij, nie przytrzymuj jej.
No. Czekaj, bo... Mógłbyś strzelać, bo chyba możesz, spróbuj.
To jest spajki?
Mhm.
Sprawdź. Nie. Weź moje strzały.
Jak będę szedł tamtędy.
Dobrze.
A w sumie nie będę tego przyspieszał. Cześć.
<laughs> Naprawdę. O, wziąłem twój grzel.
<laughs> Bo...
Tu, tu.
Au, dobra, czekaj, bo dostaję mocno, boję się. Poczekam, aż zjem.
Siema.
Czy wiesz... Czemu ty to... Jakim cudem ty to przeżyłeś?
A! O kurde!
Co Zgredziu?
Wpadłem tutaj na sam dół. Przeżyłem.
A co tam jest? Au!
Ja cię.
Dobra, jestem już niżej.
Ja cię. Wiesz, gdzie wpadłem?
Gdzieś poza mapę, gdzie nie wolno.
Nie.
O, już wiem, gdzie jesteś.
Patrz, wpadłem tutaj do... A, jak to przeżyłem.
O i Zgredziu muszę poczekać chwilę, bo jestem teraz na hita tak trochę.
Ja też.
Uciekaj! Dobra, muszę poczekać, aż heala będę mógł sobie wziąć. Te potiony może jednak się przydadzą troszkę większe.
Nie!
Nie! Sigrid, nie!
Już kupię kolce, kupię.
Tiki riki diki.
No, bo ja byłem taki chciwy i chciałem zrobić tego głupiego slime'a, który na mnie skakał. O, dwie gwiazdki.
To dobrze, zbieraj.
Co?
Bo teraz się z pięciu robi, to na spokojnie się będziemy mogli
No. Tak.
wyfarmić na tym.
Ja tam to skoczę szybciej.
Dobra, jestem tam. Ale ja się boję zgrać, ja nie umiem parkierów.
Czekaj na mnie.
Dlatego ja jestem słaby.
To poczekaj tam na mnie. Ja już jestem tutaj. Fajnie, że cię słyszę.
Czemu?
Co?
Czemu mnie słyszysz?
No słyszę, jak strzelasz.
O Boże!
O, dostałeś. Ja wpadłem w taką dziurę, co tam jest.
No właśnie, tu jest sufit i tu trzeba tak ostrożnie skakać. Bo się odbijasz od tego sufitu. Moje umiejętności z łuku strzelania są troszkę na low, bo ja nigdy z łuku nie strzelam w Terrarii.
Serio. Ja kiedyś skillowałem w Minecrafcie.
O, bo w Minecrafcie to dobry byłem!
Ja też. Grałem na serwie strzeleckim. Byłem pierwszy zawsze.
Poza tym jak masz jakąś chwilę, to czerwony sobie włącz.
Ej, bo walczysz z slime'ami!
Szybko, ziomek! Dasz sobie radę. Trzymam kciukangi, czy coś.
Kciukanki.
Aha, dobra, tutaj trzeba też tak kliknąć spację i wiesz, tak jak ty mówiłeś wcześniej. Już powoli będę przechodził, bo...
Nie, jakie laka mi miałem, cofło mnie tak do tyłu.
Co?
No. Takie skupienie.
Zgrozio... No, <laughs> właśnie nic tak nie gadamy. Dobra, wiesz co, ja poczekam na ciebie przed tym pomieszczeniem złotym.
Już jestem tutaj.
No ja przed tym pomieszczeniem złotym jestem, jakoś mi się udało dojść. Cudem, ale jest.
Nie! Co ja...
Nie, Zgredzio, Zgredzio, nie, proszę, żyj.
Nie, ja to przeżyję, ale...
Ach, to dobrze.
Zlamiłem.
Wiesz co ci powiem, bo każda skrzynia jest dla osobnej osoby. Bo wcześniej było tak, że była jedna skrzynia na środku tej piramidki.
No.
Mogę tam iść otworzyć, proszę.
Nie, już tu idę.
No dobra. Ale jak zginiesz, to idę otwierać i wezmę też dla ciebie.
Dobra. Ej, no ja nie zginę.
Ale uważaj. Bardzo. A ty masz jakiś... Ty silniejszy jest. Ej, nie, nie skacz teraz, masz 46 HP, to jest... Dobra. Bo 46 HP to jest praktycznie na hita. No słyszę, że znowu tam dostałeś.
No.
Okej, no to czekamy na Zigretka. Włączymy mapę, żeby było patrzeć jak lami.
Ale mi się ręce spociły.
Mi się właśnie Joker się ze mnie śmieje, bo ja zawsze jak nie mam skarpet i siedzę na kompie, to mi się ręce pocą. Bo mi zimno w stopy.
Nie czytam. Weź te bronie i broń i broń tego świata.
<laughs> Weź te broni i broń tego.
Weź te bronie i armor i broń tego świata z złem. Użyj magicznego lustra, by uwolnić siebie. Następnie przeznaczenie w Sky Temple.
Czyli musimy iść do...
Twoje następne przeznaczenie jest w świątyni Temple. Sky znaczy.
Tak. O, mamy baloniki. Super. Okarina kolejna, fajnie.
Okej.
I potion nowe i strzały. Mnie się to podoba. I możemy się już teleportować do domu.
Gold Bow. Gold Bow jest lepszy?
Nie sprzedawaj
Gold Bow jest lepszy od silverowego. No tak, wiem, nie sprzedawać. Zamień sobie zbroję i ubranie sobie nałóż na socjalnym. A stare rzeczy posprzedaję.
Dobra.
Gdzie mam jeszcze te stare rzeczy?
Gdzie się sprzedaje?
Silver.
Tutaj, tak, u tego. Kurde.
Coś ci zrobi. O, potiony można kupić tutaj. Fajnie w sumie. Kowadło. Nie wiem, po co nam to kowadło.
Co sprzedać? Żel sprzedać?
Nie, żel wiesz co został, bo może nam się kiedyś przyda na coś. Nie wiem po co w sumie.
Okej.
Ty. O, jak już wysoko skaczemy. Rrr.
<laughs>
Jest ta moc. Rozwój postaci taki szybki. Dobra.
Kobwet. Nie, nie da się tego sprzedać.
Kod web. Znaczy można, ale bez ceny. To opylisz. I ja jedę odstawić to już tutaj do skrzyni.
Idę tutaj dać właśnie też rzeczy. O, balonciu.
Balunio.
Balun.
Dobra, odłóż do tej samej.
Dobra. Nie! Deposit all dałem.
Oj, <laughs> to troszkę masz bałaganu. Ale wiecie co, jest 19 minut i mam tak około 20, jeśli jest już intro też.
Nieprawda, miałem kilka itemów, więc...
Więc my się pożegnamy i będziemy się z wami witać w kolejnym odcinku.
Sky Temple. Sky Temple.
Już, znaczy pójdziemy tam z buta.
Sky Temple. Sky Temple. La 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 la. Jeśli się podobał, lajkujcie. Piu.
Tam na dole jest taki przycisk.
Taki like, fajne i taki kciuk do góry.
Taki fajny.
I czerwona.
Tak, i komentujcie też, czy wam się podobało, co byście zrobili i opowiadajcie nam o sekretach, ale tak troszkę tak, żebyśmy mieli tak cicho, dyskretnie.
Taki czerwony. Dyskretnie. Nie, nie tak. Tam jest, tam jest, tylko tak, tak.
Tak, a to może coś tam byście sprawdzili gdzieś tam, albo nie.
Tam się. Albo nie, tak, tak, tak.
Albo nie. Okej, no to do usłyszenia. Był ze mną Zigret.
Polski nega.
Polski nega ja jestem.
Jo. <laughs> Swag.
Cześć! Jaki słek, ja powiedziałem cześć.
Nie wiem. No nega swag, co?
Nyga.
Nie.
Nyga. Cześć. Skrecio, żegnaj się.
A, cześć. <laughs> Cześć.
Cześć.